Panowie ministrowie, generałowie, panie i panowie oficerowie, żołnierze. Ale tak naprawdę powinienem się zwrócić przede wszystkim do was, żołnierze Powstania Warszawskiego, do was, żołnierze niepodległości, bo wasza rola jest dzisiaj najważniejsza, bo wy jesteście łącznikiem z tym wspaniałym pokoleniem, z tymi żołnierzami, którzy pod Warszawą odparli nawałę bolszewicką, którzy sprawili, że Polska jest niepodległa. Bo trzeba pamiętać, że różne mogły być losy tamtych wydarzeń. I choć wiele zawdzięczamy wielkiej pracy politycznej Romana Dmowskiego podczas konferencji wersalskiej i wiele zawdzięczamy różnym sojusznikom, to nie byłoby Polski niepodległej na mapie, gdyby nie żołnierze 20 roku. Nie byłoby Polski niepodległej na mapie, gdyby nie bohaterski czyn księdza Skorupki. Nie byłoby Polski niepodległej na mapie, gdyby nie geniusz Józefa Piłsudskiego. I to, że niepodległość dla nich była najważniejsza, że przed wszystkimi wartościami, przed wszystkimi różnicami i ponad własnymi słabościami stawiali sobie niepodległość własnej ojczyzny, niepodległość Rzeczpospolitej, niepodległość Polski. To jest głównym przesłaniem, które dzisiaj żołnierz polski, polska armia przedstawia, przedkłada i mówi do narodu: pamiętajcie, nie ma rzeczy ważniejszej niż niepodległość państwa polskiego. Nic więcej nie będzie mogło być zrealizowane, nic nie będzie mogło być osiągnięte, nic nie będzie mogło być odbudowane, jeżeli nie będzie niepodległego państwa polskiego. To jest właśnie wielki testament, jaki otrzymaliśmy z rąk żołnierzy Radzymina, Osowa, Warszawy, Bitwy Niemeńskiej, z rąk tych, którzy ocalili Polskę i ocalili Europę, z rąk tych, którzy przekreślili zamiary zbolszewizowania całej Europy i świata.
A teraz zwracam się do was, którzy otrzymaliście dzisiaj awanse i odznaczenia. Pamiętajcie, ciąży na was wielki obowiązek, ciąży na was wielkie wyzwanie tych żołnierzy, którzy przed 96 laty rzucili swój życia los na stos. I w każdym momencie swojej służby musicie sobie przypominać, że jesteście żołnierzami Wojska Polskiego. Nie ma chwalebniejszego zajęcia, nie ma rzeczy istotniejszej, jak służyć własnej ojczyźnie życiem i bronią, jak służyć zgodnie z najwyższymi wartościami Bóg, honor i ojczyzna. Dzisiejsze awanse i odznaczenia są świadectwem tego, iż naród, że Rzeczpospolita, że rząd polski zawsze będzie dążył do tego, by armia była jak najsilniejsza, jak największa i jak najskuteczniejsza. Ale równocześnie to ma być taka armia, której żołnierze są wzorem najwyższych wartości ludzkich i narodowych. Żołnierze muszą nie potrafić nie tylko walczyć, ale być zdolnymi w życiu codziennym swoją służbą i swoim zdeterminowaniem, być zdolni pomóc każdemu innemu, być zdolni być tymi, którzy są zawsze na pierwszej linii działania na rzecz człowieka, na rzecz ojczyzny. Takie przesłanie pozostawili nam ci, którzy wywalczyli polską niepodległość. Takie przesłanie spada dzisiaj na wasze barki. Jestem dumny, że w imieniu rządu Rzeczpospolitej mogłem wam przekazać te odznaczenia i te awanse. I jestem przekonany, że armia polska, silna, nowocześnie uzbrojona, nowocześnie wyszkolona, będzie godna tamtych naszych ojców i dziadów, którzy potrafili samotni, stojąc wobec wszystkich zupełnie bez żadnego wsparcia i pomocy, byli zdolni obronić swoim wysiłkiem, trudem i krwią Europę. Dzisiaj nie jesteśmy sami. Dzisiaj na naszych granicach już za kilka miesięcy staną wojska sprzymierzone. Ale stało się to także dzięki wam, dzięki waszej służbie, dzięki waszym zdolnościom, dzięki waszemu wysiłkowi.
Mam nadzieję, że ten wzór będziecie realizowali zawsze. I mam nadzieję, że wasza służba dobrze przyczyni się do pokoju, bezpieczeństwa i szczęścia naszej ojczyzny. I raz jeszcze na koniec przypomnę, bez tych żołnierzy powstania, bez tych żołnierzy niepodległości, których reprezentują tutaj dzisiaj odznaczeni, naszych nadziei, naszej przyszłości by nie było. Dzień Żołnierza Polskiego, Dzień Wojska Polskiego to dzień chwały, którą musimy dumnie, wysoko nieść. Dziękuję.